Dzień dobry moi kochani, witam na targach małych domków. A przede mną jest stoisko Tech Sterowniki z polską automatyką do sterowania budynkami, automatyką Smart Home. Zobaczmy sobie, co ciekawego możemy tu zobaczyć.
Wszystko jest to tak w superlatywach, że to jest bohater narodowy przecież dla nich, nie?
Zacznijmy może sobie od termostatów, wyłączników. Bardzo ładny design. Oprócz sterowników bezprzewodowych mamy również sterowniki na szynę DIN, do tablicy rozdzielczej, licznik. Będziemy mogli kontrolować sobie, ile energii zużywamy, ile oddajemy. Mamy również systemy bezprzewodowe dopuszkowe. Proszę bardzo, możecie podłączyć sobie zwykłe włączniki i sterować sobie już automatycznie wszystkim. Wystarczą moduły i podpuszkę. Eleganckie, szklane włączniki. Po każdym naciśnięciu możemy sobie ustawić inny kolor, żeby wiedzieć, czy jest włączone, wyłączone. Włączniki mają również czujnik światła, żeby w nocy przyciemnić sobie podświetlanie. Panel wielofunkcyjny. Zobaczcie, mamy różne funkcje, możemy ustawić na każdym ekranie inną, czy taki malutki monitorek do sterowania różnymi funkcjami naszego systemu Smart. Do tego jest centrala, do której możemy podłączyć urządzenia po S-Bus, czyli sterowaniu od Techa lub sterowanie Modbus. A do tego również mamy dedykowany kabelek do rozprowadzania całej instalacji. Jak widzicie, Tech przygotował naprawdę kompletny system do Waszego domu. Również są listwy do sterowania ogrzewaniem podłogowym, panele do sterowania systemem ogrzewania, siłowniki, różnego rodzaju przekaźniki, multiczujnik, bardzo fajna rzecz, czujniki otwartego okna, czujnik zalania, czujnik dymu, multiczujnik, który mierzy również cząstki stałe. Możemy to wykorzystać również do sterowania wentylacją. Także jak widzicie, Tech przygotował dla Was kompletną ofertę. Warto się nią zainteresować. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!